Wspólnie z Fundacją Sławek odwiedziliśmy zakład karny w Siedlcach. Był tu realizowany projekt czytania bajek przez więźniów. Geneza projektu sięga 2009 roku. Tego typu akcje prowadzone były w Wielkiej Brytanii. Do Polski sprowadziła je Karolina Urzędowicz. O idei projektu opowiedziała nam Aneta Domżalska z Fundacji Sławek. Wrażenie robią liczby nagrań i uczestników.
5 lat do tej pory udało nam się już zrobić ponad 500 nagrań. W projekcie biorą udział zarówno mężczyźni, jak i kobiety.
Projekt jest systematyczny. Fundacja stara się, aby nagrania były raz w miesiącu. Ważnym elementem jest także jego rozpoznawalność i promocja. Fundacja podkreśla wartość resocjalizacyjną akcji.
Największą motywacją do zmiany tych skazanych to jest właśnie rodzina, żeby ta rodzina ich motywuje, dziecko motywuje do zmiany, żeby tak żyć, funkcjonować, żeby już nie wracać do tego więzienia, żeby wyjść z tego więzienia i żyć uczciwie i godnie.
Zuziu, moja kochana, to dla ciebie ta bajeczka, żebyś szybko usypiała i żeby mama mogła wreszcie odpocząć.
Czasem zdarza się, ciekawe jest to, że wydaje się, że taki projekt czytania bajek, no co tutaj takiego wielkiego, ale na przestrzeni tych 5 lat widzieliśmy takie świadectwa więźniów skazanych, którzy mówili nam w trakcie nagrania, na przykład coś pękało, bo zazwyczaj mają takie maski i tutaj takich trochę twardzieli pokazują i w trakcie nagrań coś pęka, zaczynają na przykład płakać, czasem tak płakać, że nie jesteśmy w stanie przejść do nagrań, czasem się bardzo denerwują, trzęsą im się ręce, głos drży. I czasem mówią nam sami z siebie, że tak naprawdę ja teraz rozumiem, że te nagrania, te bajki powinienem czytać swojemu dziecku codziennie wieczorem przy jego łóżku, a nie tutaj z tego miejsca, bo chciałem sobie zarobić, bo chciałem coś osiągnąć, bo chciałem, wydawało mi się, że tak można żyć i jakoś mi się to uda. Okazuje się, że jednak tak naprawdę moje dziecko dzisiaj, moja rodzina jest najbardziej stratna, ponosi największe konsekwencje tych moich głupot czasem tych moich zachowań, że ja tutaj siedzę.
Na którym stało po 7 maleńkich miseczek, kubeczków, łyżeczek. Było tam też 7 małych łóżeczek. Zmęczona dziewczynka położyła się w jednym z nich i zasnęła. Późnym wieczorem powrócili gospodarze.
Ważne jest to, że w tej bajce oprócz tego nagrania jest też zawsze taka dedykacja, coś osobistego od siebie. To zawsze to dziecko może sobie odsłuchać tego, zawsze usłyszeć głos rodzica. I czasem jest tak, że skazani nagrywają dla swoich dzieci, które są bardzo małe, które na przykład jeszcze dobrze nie rozumieją całej sytuacji, albo na przykład nie wiedzą, że dlaczego taty nie ma przy mnie, czy mamy, ale zawsze mówimy, może to za ileś lat takie nagranie znajdzie i usłyszy, jak bardzo tatuś kochał, tęsknił.
Dzisiaj brałeś udział w akcji czytania bajek dla dzieci. Myślisz, że są potrzebne skazanym?
Tak, uważam, że jak najbardziej właśnie takie akcje są bardzo fajne, no bo zawsze to w domu i rodzina i dziecko wie przy okazji, że no nie jest tutaj tak, że po prostu się tylko siedzi i nic się nie robi. Myśli się o rodzinie, myśli się o dzieciach i to jest bardzo fajne, że na przykład ja wiem, że teraz moje dziecko dostanie taką płytkę z tym nagraniem i być może jeszcze teraz tego nie rozumie, ale za jakiś czas mu tam mama puści tą płytkę i dziecko będzie wiedziało, że jednak myślę o nim, że staram się coś robić, żeby wiedział o tym, że jestem, mimo że mnie nie ma w domu teraz, tak?
Bardzo ważny jest moment tak w tych nagraniach i my zawsze to staraliśmy się przez tyle lat zabezpieczyć, żeby skazani, którzy już czytają bajkę dla tego swojego dziecka, kiedy już jest ta dedykacja, już ten taki jakby finał, już są po tych przygotowaniach wszystkich, żeby byli z nami sami, żeby nie było innych skazanych. Faktycznie jest tak, no bo jakby każdy wie, że w zakładzie karnym panują różne też takie zasady i nieformalne, że oni w trakcie, jak tutaj siedzą w grupie, my im opowiadamy o projekcie, mówimy i tak dalej, to tak troszeczkę no, przyszli z własnej woli, ale gdzieś tam widać takie trochę się wstydzą, trochę tak się czują nieswojo, no bo jak tam takie bajeczki czytają i tak dalej. Ale widzimy ten moment takiej zmiany, kiedy on jest z nami sam, my jesteśmy dla nich takimi osobami obcymi, tak? Nie ma tutaj kolegów, nie ma tutaj innych osób, funkcjonariuszy i oni wtedy naprawdę pokazują takie swoje oblicze i naprawdę, proszę mi uwierzyć, czy to twardziel, czy nie, czasem taki, który ledwo wchodził w drzwi, bo tak miał szeroko rozstawione ręce, tacy bardzo pewni, zdecydowani, po prostu miękli, tak? Bo to naprawdę, to coś tam w nich pękało. Ja uważam naprawdę, takie dziecko niewinne jest takim najlepszym drogą, żeby do tego serca tego skazanego dotrzeć.
Zuziu, Budyniu ty mój kochany, mam nadzieję, że śpisz. Niedługo się na pewno zobaczymy i będę mógł cię usypiać. Kocham cię bardzo, córciu. Pa, pa.